Za mną. Marsz!
Wydaje mi się, że podjęcie właśnie tej inicjatywy przejechania szlakiem siedemnastowiecznym hetmana Stefana Czarnieckiego na odsiecz królowi duńskiemu Fryderykowi trzeciemu jest znakomitą formą, ażeby poznać historię, ażeby poznać jednocześnie hymn polski, ażeby przywołać tamte wydarzenia siedemnastowieczne, czy nawet późniejsze, które właśnie składają się na to, co dzisiaj mamy w hymnie narodowym.
Jak Czarniecki do Poznania, bo szwedzkim
Jest to niezwykłe wydarzenie, bowiem Polacy pospieszyli z odsieczą Królestwu Danii, to znaczy wypełniają swoje zobowiązania sojusznicze, bo Polacy dotrzymują słowa zawsze i wszędzie. No jak się okazuje, to wśród motocyklistów jest wielu ludzi, którzy to rozumieją. Jest wielu Polaków o gorących polskich sercach, wielu motocyklistów. No i proszę zobaczyć, na jedno hasło, prawda, zbiegli się i jedziemy. Jak pospolite ruszenie, prawda? <laughs>
W Chicago mieszkam, pod Chicago, na przedmieściach od, ja wiem, trzydziestu czterech lat pewnie. Tam zresztą z Wiktorem się spotkałem też. Serce mówi, żeby jechać, żeby lecieć, siadasz i lecisz. Te rajdy zresztą były tak pomyślane, żeby, żeby patriotyzm jakoś w ludziach poruszyć, a my to robimy dosyć widowiskowo.
Czuję się tutaj jak w rodzinie i właściwie czuję się jak wśród przyjaciół. Um, ludzi naprawdę niezwykłych, um, ludzi, które, z którymi naprawdę warto być i, i spędzać wolny czas, kiedy tylko się da i nawet przyjechać ze Stanów.
Idea jest świetna. Chciałem sobie pobyć husarią bądź kawalerią przez jakiś czas.
No to słuchajcie, chyba trzeba się jednak już tutaj ewakuować, tak.
Ewakuować, tak?
Nasza grupa siada.
Ewakuowano się z Peplina, miasta na Pomorzu, w którym pięć tysięcy żołnierzy Stefana Czarnieckiego obozowało przed wyruszeniem do Danii. sto dziesięć osób na osiemdziesięciu motocyklach pokonywało ten historyczny szlak wojsk hetmańskich, który na polskim odcinku wiódł przez Wałcz, Wieluń do Międzyrzecza. I wszędzie ta zmotoryzowana husaria wzbudzała zainteresowanie. Konie mechaniczne na dwóch kołach także mają swój urok.
Motocykl jest i stylem życia, ale przede wszystkim jest to pasja. Natomiast spanie, no to jest, my gdzieś się nie rozbijamy po hotelach. My śpimy jak nasi przodkowie, pionierzy, czyli w namiotach. Porównując do oryginału, to było trzysta pięćdziesiąt lat temu. No podejrzewam, że mieli trudniej, ale na pewno mieli fajniej. Jest tu jakiś stać do wykupienia?
Zdążył Szwedów w Danii pokonać?
Tak, tak. Tak. Nie do końca. Tam na Fionii tam jeszcze zostały pewne oddziały i tam został taki jeszcze pułkownik Piasecz, Piaseczyński chyba się nazywał. On zresztą zginął, ten pułkownik tam, nie? Ale, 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 ale generalnie ta kampania jest, jest zwycięska. Jest, jest ona zwycięska.
Z Międzyrzecza wyruszono ku niemieckiej granicy. Ten etap tak opisywał kronikarz wyprawy żołnierz Czarnieckiego Jan Chryzostom Pasek. Jaki taki obejrzawszy się, pomyślał sobie, miła ojczyzno, czy cię też już więcej oglądać będę? Obejmowała jakaś tęskność zrazu, poko blisko domu. Ale skorośmy się już za Odrę przeprawili, jak ręką odjął. A dalej poszedłszy, już się i o Polsce zapomniało. Trzy i pół wieku później, jadąc śladami Chryzostoma Paska, o Polsce przypominano.
Jestem dumna, że takich motorzystów mamy, że my tu w Niemczech możemy pokazać, co my Polacy, kim my jesteśmy. Po prostu wspaniale. Tak serca nam pękają. To jest tak jakby, wyobrażam sobie trzysta lat, trzysta pięćdziesiąt lat temu, jak wjeżdżali husarzy z tymi piórami, to też ludziom oczy wychodziły i byli zaskoczeni.
Obecnych uczestników rajdu zaskakiwały czasem ich własne rumaki, bo choć znakomicie wypasione, poruszające się po dobrych traktach, czasem potrafiły się znarowić. Na szczęście jeźdźcy umieli sobie z nimi radzić. Hamburg był etapem rajdu nie tylko ze względu na fakt stacjonowania tam wojsk Stefana Czarnieckiego. W tym mieście znajduje się pomnik Jana Pawła drugiego. Biskup Hans Jochen Jaschke powitał przy pomniku naszych motocyklistów i podkreślił, że jest to pierwsza pielgrzymka do hamburskiego pomnika polskiego papieża. I znowu w drogę, bez względu na pogodę. Kierunek północ na Szlezwik. Tam właśnie w październiku roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego ósmego przez dwa tygodnie stacjonowały wojska hetmana Czarnieckiego. Głównym zadaniem Polaków była służba patrolowa. W tej protestanckiej już krainie zachwycał się Imć Pasek kościołami. Bywaliśmy na kazaniach, pisał, które umyślnie dla nas gotowali po łacinie. Współczesną, ekumeniczną mszę zakończyło poświęcenie nie tylko motocykli.
O, kamerę też poświęcimy. Wszystkiego. I kamerzystę. Jeszcze tego Harley'a.
I już żadne piekielne ognie niegroźne.
Trudności aprowizacyjne, które były zmorą ekspedycji Czarnieckiego, nie dotyczyły uczestników rajdu. Na zamku Gottrop do historii przeszło uroczyste pożegnanie Stefana Czarnieckiego przez komendanta zamku. Jadących do Danii motocyklistów żegnał premier rządu Szlezwigu-Holstein Peter Harry Carstensen.
Oi, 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 oi. Oh, da freue ich mich auch drüber.
Piątego dnia rajdu motocykliści dotarli do Danii.
Po tej stronie próbowała przeprawić się piechota brandenburska, ale Szwedzi byli bardzo dobrze umocnieni. I niestety piechota nie była w stanie przełamać na drugiej stronie tych wszystkich bastionów, które były przygotowane.
Dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. W rzeczywistości było to forsowanie pięciusetmetrowej cieśniny morskiej. Polacy przepłynęli ją na łódkach, obok płynęły rozkulbaczone konie.
Warto było przejechać tysiąc pięćset kilometrów, żeby usłyszeć właśnie tutaj hymn
W tym miejscu.
W tym miejscu, Hymn polski, tak.
polski.
Tak jak na motocyklu, że się jedzie, czuje się tą prędkość, czuje się podróż z sobą samym, całym, tak samo właśnie obecność w tym miejscu daje poczucie no, spotkania z historią, z tymi wydarzeniami, o których mówimy.
Tu w tym miejscu, gdzie teraz stoimy, będzie w grudniu dwa tysiące ósmego roku postawiony pomnik na cześć naszego bohatera narodowego Stefana Czarnieckiego.
Polacy znowu w Sonderborgu, pisała duńska prasa. Zdobycie zamku w Holdynce opisywał Jan Pasek.
Krzyknę ja na swoich: dajcie w okno ognia! Włożyli wtedy kilka bandoletów w okno, dali ognia, dopieroż my po jednemu owym oknem laźli.
Uczestnicy rajdu mieli przywilej darmowego zwiedzania zamku, o który ich antenaci toczyli krwawe walki. W oryginalny sposób zgłębiano historyczną wiedzę na polach bitew we Fredericy.
Geograficznie jesteśmy dzisiaj w najbardziej na północ wysuniętym punkcie, w miejscowości Aarhus. Była tutaj od lutego tysiąc sześćset pięćdziesiątego dziewiątego roku do sierpnia tego ro-, tego samego roku główna kwatera wojsk hetmana Czarnieckiego. Oni prowadzili tutaj różne, różne działania wojenne, między innymi zdobyto, samodzielnie Polacy zdobyli wyspę Samsø, to jest taka wyspa tutaj niedaleko, dość duża wyspa.
Wypady, nocne podjazdy i zasadzki na Szwedów wypełniały ponadroczny pobyt wojsk Czarnieckiego w Danii. Walkę Polaków determinowała także chęć rewanżu za potop. Ale wrogiem byli nierzadko sojusznicy. Trudności z zakwaterowaniem pięciotysięcznego korpusu, jego wyżywieniem były przyczynami waśni tak z Duńczykami, jak i z niemieckimi aliantami. Odwiedziny muzeów i zgłębianie pamiętników odsłaniają nie tylko różnice kulturowe, ale uświadamiają kolejne pola ówczesnych konfliktów. Bo jak wspomina żołnierz Czarnieckiego, Dania to kraj swobodnych obyczajów, gdzie nago sypiają i nie mają tego za żadną sromotę, rozbierając się i ubierając jedno przy drugim. Zaś białogłowy są gładkie i zbyt białe. Stroją się pięknie, ale w drewnianych trzewikach chodzą. W afektach zaś nie są tak powściągliwe jak Polki.
I think it's impressive that uh, you, you have the bikers taking uh, such a historical uh, tour and also visiting churches and visiting important places on their way, that they are not just uh, being together on the road, but are also trying to have um, a, a cultural and a spiritual experience together.
Jestem pod wrażeniem, że ci motocykliści jadą na historyczną wycieczkę, a po drodze odwiedzają kościoły i inne ważne miejsca. Nie są tylko razem ze sobą na drodze, ale próbują mieć wspólne doświadczenia kulturowe i duchowe. To naprawdę robi wrażenie.
It's very impressive.
Nie chciałbym, żeby ten rajd był jakąś taką klasyczną pielgrzymką, prawda, że rano wstajemy, odmawiamy jakieś modlitwy i tak dalej. Natomiast to, że jesteśmy wszyscy na codziennej mszy świętej, że pomodlimy się za chwilę na grobach polskich żołnierzy w Aabenraa, no to to są chyba te właśnie najważniejsze wymiary spotkania także z Panem Bogiem.
W tym kraju można znaleźć nie tylko ślady żołnierzy Czarnieckiego. Tu także spoczywają polscy lotnicy zestrzeleni przez Niemców podczas drugiej wojny światowej. Powrót do kraju. Na niemieckich drogach ułańska fantazja czasem potrafi ponieść.
Jeden zahamował ostro, a drugi nie zdążył i wleciał w niego.
Do, do przodu na trawę tam! Na trawę, na trawę, już leci,
Zobacz, jak żeś baniakiem zawalił.
Jedźcie rozsądnie. dziewięćdziesiąt to co z tego, że na autostradzie?
Powiedz tym innym, co jeżdżą na tych większych pojemnościach. No człowieku, zajechali drogę i, i wszystko, wiesz, się wydarzyło.
Opy, opy.
Już się to zbieramy się, bo tu policja zaraz przyjedzie, jak zobaczy takie zgromadzenie.
Na konik. Konik wierzgnął i tyle, no zdarza się. Ważne, że nikomu się nic nie stało. Straty są do wyleczenia. Parę złotych będzie kosztowało. Da się przeżyć.
Ostatnia stacja po stronie niemieckiej. Tankowanie do pełna.
Bardzo zadowolona jestem. Zresztą sam pomysł jest bardzo dobry. Takie rajdy powinny być częściej organizowane również dla młodzieży.
Grochówka wojskowa jest na medal i do tego był bardzo dobry smalczyk i do tego był jeszcze ogóreczek, jeszcze ogóreczki. Smalczyk już, już, już poszedł, niestety.
Czarnca koło Włoszczowy. Miejsce urodzin i spoczynku Stefana Czarnieckiego.
Jezus nie potrzebuje nieraz, jakbyśmy mogli to skomentować, naszych praw na swoje kazanie na górze, lecz naszej decyzji.
Ostatni, dziesiąty dzień motocyklowego rajdu śladami wielkiego hetmana.
Dziękujemy za te ściśnięte gardła, za tą homilię, nie jedną, tylko te wszystkie homilie. Dziękujemy za te łzy, które uroniliśmy tam gdzieś po cichu.
Ostatni etap rajdu.
Ale na zdjęciach tego nie słychać.
Z całą pewnością, gdyby nie nasz komandor Wiktor, nie byłoby tego rajdu, ale pomysłodawcą jest stojący za plecami ksiądz Jan i należy mu się wyjątkowy pokłon, ukłon i wdzięczność za to, bo oprócz tego, że był pomysłodawcą, to jeszcze przez cały rajd uczył nas historii.
No to jest lekcja wielkiego patriotyzmu. Generał Maczek by wstał, by się ucieszył. To jest kawaleria, to jest husaria.
Zmęczony tylko fizycznie, ale uzdrowiony duchowo.